Hej, witam was wszystkich, tu vronek. 3-2 w tym momencie na arenie, więc jedziemy dalej. Jedziemy dalej, aby... No właśnie. Spróbuję zrobić tak, jak ostatnimi razami się udało. Czyli z tych dwóch brzydkich lostów coś tam więcej ugrać, no. No cóż, przekonamy się. Jest już przeciwnik, mam nadzieję, że nie skończy się to lostem. To by było troszkę smutne. Jest Donger. W zasadzie, no, druidem wiele nie oczekuję. O, patrzcie, znów mogę zrobić to wombo combo tak jak w poprzedniej rundzie. Czyli wrzucić wilczego jeźdźca na początek. Dobra, spoko, mam gniew na drugą rundę, więc jakby coś wrzucił dużego, małego, to ja mu to mogę zabić. Prawie że wszystko, więc czemu by nie? No chyba że będę miał lepszą alternatywę, albo on zacznie od czegoś. No, to jak się witamy, to się witamy. Dobra, w takim razie orzeźwienie. Wkracza wilczy jeździec. Coin i wrzucam jeszcze nowicjuszkę, normalnie kuźwa agro takie srogie, kart w ręku brak. Ale mam 3-2 wilczego jeźdźca. Jak postawi dongerka, to mu go zabiję. Pytanie tylko brzmi, czy kasować mu go gniewem, czy z Hero Powera? Chyba z Hero Powera, z tego względu, że gniew zostawi na coś, co miało być 3 punkty życia. Ok, a w trzeciej rundzie, patrzcie, mogę dziki ryk zrobić. Ok, u mnie mukla, o, to już w ogóle petarda. Sobie zrobię zmiennokształtność, zabiję tego małego knypka. No i jadę w przeciwnika, ale mi tu agro wychodzi, patrzcie się, ja pitole. Strasznie srogie agro. A to dobrze, no o to chodzi. I w trzeciej rundzie, tak jak mówiłem, wchodzi mukla. No chyba że gość coś tutaj zrobi niefajnego, to wtedy nie wchodzi mukla. Ale może nie zrobi niczego takiego, że tak powiem, niestosownego. Wrzucił cesarską kobrę. No i na przykład na ten wypadek ja tu trzymam w ręku gniew. Prawda? Coś jeszcze? Tak jest. No to w takim razie gniewem, 3 punkty obrażeń stronnikowi, puf. No i jadę przeciwnika. No niestety nie ma many na większe czary. Hop, więc zostawiam go na 17 już tylko punktach życia. A mój wilczy jeździec dalej rośnie. Ciekawe, kiedy przestanie rosnąć. Hehe. Nie wiem, mam jeszcze ten dziki ryk. O, jest. Trok twardopaszczy. Plus 2 do ataku za każdym razem, gdy przeciwnik rzuci spela. Mogę sobie zrobić plus 2, plus 4 do ataku. Czekajcie, 4. Ten wtedy miałby 5, czyli to by nam dało 9, 13 obrażeń. No to już by był prawie, prawie martwy. Nie, ja zamiast tego wrzucę golema zbożowego, no i wbijam się nadal w przeciwnika wszystkim, co tu fabryka dała. Hop. No i teraz, jeżeli przeciwnik mnie tu nie zabije jakoś za bardzo w tej rundzie teraz, czy nie zastawi się jakoś w brzydki sposób, to będziemy robić dziki ryk i agro. Konsekracja, och mein Gott. No to tyle, jeśli chodzi o mój dziki ryk. Hop. I jeszcze sekret, no. No nie wierzę, nie wierzę.
Gwiezdny ogień. To gwiezdny ogień na za chwilę. Ja sobie rzucę teraz, czekajcie, jakbym rzucił sobie spele. Moment, ja muszę policzyć, to jest ważne. Jeżeli rzucę sobie pazur, to mam plus 2 do ataku, plus 4, czyli ja mam 4 i on też ma 4, to daje nam razem 8. No więc ja zrobię sobie pazur mimo wszystko. On dostanie plus 2 do ataku oczywiście. Teraz ja mu go zabiję. Hop, okej. Odpala się sekret czy coś? Nie. No to następnie ja wezmę i wrzucę sobie króla Mukle. Czekajcie, co on może mieć za sekret? Oko za oko może mieć. Zobaczmy, będzie to oko za oko? Też nie. A! Nie, jest to oko za oko. Dobra, no to w takim razie śmiało wrzucam króla Mukle i kończę rundę. Dzięki królowi Mukli i temu, że przeciwnik nie ma stworów na stole, no to jestem w stanie co nieco tutaj zdziałać. Zwłaszcza, że mam dość mocne, jeśli chodzi o obrażenia karty w ręku. Bo popatrzcie, dziki ryk sprawi, że... O, no i pięknie. Niech sobie nawet ją dopakuje bananem, to i tak nie zmienia totalnie niczego. Ponieważ ja teraz głośno dziko ryknę. Zobaczcie, każda z trzech kart w zasadzie kończy grę. Hop, dziko sobie ryknę i zrobimy tak. Ach, nawet nie zdążyłem. Hehehe. No i pięknie. Juhu, czyli jest jednak czwarty win, udało się. Fajne agro wyszło, naprawdę bardzo fajne agro. W zasadzie jedyna lepsza opcja, tak mi się wydaje na początek, to właśnie Innervate i Mukla. To by był dobry początek, bo w pierwszej rundzie, jeśli jeszcze ja bym zaczynał, przeciwnik nie miałby nic na stole, a ja mógłbym potem jakoś to kontrolować, tak mi się wydaje. Ale teraz tak fajnie wyszło, dzięki temu, że no, 4 karty w pierwszej rundzie rzuciłem, ale opłaciło się. Już kogoś wynalazło, proszę, jak to zaraz szybko leci. Kolejny donger. Same dongery coś na tych arenach teraz. Oj, skończyło się rumakowanie. 5, 5, 6 i 2. Ok, upiorny pajączek jak najbardziej zostaje, natomiast reszta ziomeczków, czyli rycerz srebrnej dłoni, druid szponów i gwiezdny ogień, na razie znikają w odmętach mojej talii. Mam nadzieję, że szybko nie wrócą. Cholera jasna, dajcie mi Innervate'a, give me Innervate! I będzie mukla. I będzie mukla na wejściu. Zobaczmy, jeszcze jak on niczego nie wrzuci, to już w ogóle. Proszę o Innervate'a. A, dajcie mi go! Jeden mały Innervate. Jeden malutki. Orzeźwienie. No, no, come on. Przybywaj. Jakby tu rytuał odprawić? Trzeba pognieść na pewno arbuzy, marchewki i buraki, i marchewkę pognieść trzeba, i jeszcze trochę jej zgnieść trzeba. I następnie, jak już pogniotłem to wszystko, trzeba zadąć w gong. Ok. I uwolnić latawiec. Dobra, to teraz już orzeźwienie musi przybyć. Uwaga! A, god damn. No i mam teraz dylemat. Nie, no dobra. Coin, pajęczak. Kończymy w drugiej rundzie, drugi pajęczak. No i w trzeciej już wejdzie mukla. Mam nadzieję, że te pajęczaki po drodze zdążą zlikwidować wszelakie dziadostwo, które się pojawi tutaj ze strony mojego przeciwnika. Uhuhu. Cholera, no. Teraz przyjdzie Innervate, to będzie mi smutno.
Chociaż nie, nie będzie, bo wtedy sobie smokowca zmierzchu wsadzę na stół. W sumie druidy spoko. Z tym takim pakowaniem many jest fest. Nie, coś w życiu. Niestabilny gul. O! I co ja z tym mam zrobić niby, no? O, a on żelaznokory obrońca. Dobra, to ja zrobię upiornego pajęczaka drugiego i jadę go za jeden. Koniec tego dobrego. Zatrzymany ma tutaj być król Mukla. Ale kurde, niedobrze, bo chociaż dobrze, niedobrze. Może wrzucić coś, co będzie potem, że tak powiem, do zabicia, no bo skoro on sobie tu ten, to może jednak akurat, o, zobaczmy, nie, coś mu robi. Grubiański sierżant. Morduje jednego małego knypka. I jeszcze donger wsparcia. Nie wiem, po co mu ten donger wsparcia, bo on zaraz zdechnie. Ale okej, dobra. Skoro tak, no to sprawa jest następująca. Hop. I czyścimy stół. Juhu! A zatrzymany wchodzi król Mukla. Siemanko. Wielka małpa, masz dwa banany, baw się. Hehehe. O, coś mu robi. Rozjemca Aldorów. Och, god damn you. Wsadź mu jeszcze banana. O, jest banan. Pięknie. Ach, nienawidzę cię, mój przeciwniku. Nienawidzę cię. Jakby cię tu teraz zrobić w wała? Mam Innervate'a. Ale za dwa many to ja tu nie poczaruję, nie poczaruję. Dobra. Okej. Król Mukla 1-5. No to najwyżej się go jakoś wyciszy potem. Natomiast teraz ja wrzucę sobie wilczego jeźdźca ufów, który to wilczy jeździec razem z jednym małym pajączkiem zabijają przeciwnika. Tego rozjemca Aldorów mu mordują, więc koniec z przestrzeganiem zasad. Łahaha, i wjeżdżam mu za sromotne 2 punkty obrażeń. Jest to takie smutne widzieć Muklę z jednym punktem ataku. Jakby go ktoś tak kopnął w dupę, no to już gorzej być nie mogło, naprawdę. Okej, no a ode mnie w takim razie wskakuje na stół ślusożer, hop, a ja dalej za 2 twardo jadę w gościa, nie ma lekko. Co ja zrobię za 6 many? Za 6 many to ja zrzucę sobie żelaznokorego obrońcę. Zobaczymy, co on na to. O, no nie możesz sam spelem sobie na niego wrzucić, ziom. Nie można w ogóle go targetować, ty też nie możesz. Także łehehe. I co ty na to, cwaniaczku? Zwłaszcza, że ja mam ambitny plan zabicia mu tego gościa. On chyba nie przewidział, że jeżeli rzuci gościa odpornego na spele, to i sam nie będzie mógł go dopakować. Znaczy, spelem, oczywiście. Ani mu dać boskiej tarczy, ani nic. Srebrytowy czempion. Spoko. Hop, i srebrytowym czempionem dobija tego pana. No cóż, to będę zmuszony w takim razie zabić mu wszystkim, co ja tutaj mam.
Hop, skasować mu te jego jednostki, ponieważ, tak jak mówiłem, żelaznokory obrońca wpada nam na stół. Tak jest. No to w takim razie hyc żelaznokory obrońco, siemanko. Natomiast cała reszta chłopaków leje go prosto w tego jego odpornego na spele gałgana. Co zostawia mojego Mukle <laughs> ze statystykami 1-1, jest takie smutne. Mukle zatrzymany, silny, tak jak mały dongerek za 1. Tylko coś mi się zdaje, że on tam ma... Mam nadzieję, że to nie był Bless of Kings, że zamiast tego ma... O! Faceless. No proszę. I skończy rundę pewnie. A nie, dołoży dongerka, no tak. Jakby to teraz zrobić? Silence'a poproszę teraz. Silence do mnie. Dzięki. Okej, beztwarzowym manipulatorem cwaniak się ustawił. A mam 7 many. Mogę wrzucić za czwórkę smokowca zmierzchu. Dobra, jedziemy. Smokowiec zmierzchu na stół. Będzie 4-4. Następnie kasujemy oba żelaznokory. No szkoda, szkoda mojego, ale trudno. Cóż już poradzę. Dołożę jeszcze zmiennokształtność i trędowatego gnoma, aby potem, no niestety też króla Mukle trzeba poświęcić. No i skasować mu oba małe dongerki. Trudno. Teraz ciekawi mnie tylko, czy mój przeciwnik zabije smokowca zmierzchu, czy go nie zabije. No ja bym zabił osobiście, no ale to ja. Mam nadzieję, że on jednak tego nie zrobi. Nie, wrzuci sobie morskiego olbrzyma, no pozdro. Na szczęście spalił na to całą manę i morduje teraz smokowca, to jestem pewien. Tak jest. Smokowiec zamordowany. A szkoda chyba, a szkoda. Jest władca areny za 6 many, świetnie. 6-5 statystyki, czyli w sumie spoko. Zbieracz łupów. No i jadę w przeciwnika, hop, za dwójeczkę. No. Co on na to? 9 many w pigułę, 6 kart w ręku, także... A, jest konsekracja. Zastanawiałem się, cholera jasna, czy by mu nie zaatakować przypadkiem najpierw, żeby uszkodzić mu tą łajzę. I pewnie boską tarczę sobie wrzuci. Mam rację? Nie, dołożył banana. I atakuje i wrzuca Yetiego. Alright. Okej. Żywiołak mrozu, świetnie, za 6 many, a za pozostałe 3 to jeszcze nie wiem, co zrobię, ale na razie mu zamrożę tą łajzę, Hero Power i jedziemy we wri. No i koniec rundy. Myślałem też, żeby druidem szponów go nie zabić najpierw, nie? Ale tak na dobrą sprawę tak, oba banany zużył, więc jego Yeti nie zabije mojego żywiołaka.
A, no chyba że zrobi Dar Królów, no to oczywiście tego nie przewidzieliśmy, prawda? No, w tym momencie jest generalnie pozdro. Napakuj więcej grubych jednostek. Ok, jest silence, to akurat dobrze. Teraz jest silence. Hop. Yeti już nie będziesz taki fajny. A następnie w postaci kota zabijam mu wielkiego olbrzyma. No i chwilowo koniec rundy. No, problemem cholercia w tym momencie jest co? No jest to, że ja mam... O tak, strażnik królów. Ja mam mało jednostek, mało kart i troszkę to bieda. Jeszcze dar mocy i jedzie prosto we mnie za 7. Tak, i morduje małego ziomeczka. No i pięknie. Po prostu cudownie. A ja mogę się uleczyć. Znaczy, no wiadomo, heal też spoko, fajnie, że jest. Ale zamiast niego mogłoby coś być. O, jest i nowicjuszka, także pozdro generalnie. Heal na siebie i kasuje małego knypka, no bo co no. Wrzucę sobie tą nowicjuszkę, niech ona już tu stoi. Ale tak powiem wam szczerze, że niestety marnie to widzę w tym momencie. Gość tutaj ma 16 obrażeń, czyli w zasadzie dwie rundy i a mnie nie ma. A ja, no nie, jakby się postarał, to może by w jedną zrobił, ale to musiałby drawować głupie karty, którymi nikt nie gra, więc to taka różnica. No zobaczymy. Majtek z południowych mórz, no. Hero Power. Okej. Protektor Argentu. Jest! Świetnie. Także już całkiem grubo 18. No to moja ostatnia runda. Zobaczmy, co przyszło. Pazur. Pierdziele, prawie go zabiję tym pazurem. Hop. Mogę mu zabić 4-2 ziomeczka, no ale to i tak nie wystarczy, bo tu już jest 9, 14, 16, 17. Perfekt. Idealnie tyle, ile mu było potrzeba. A pewnie w ręce jeszcze ma konsekrację. Zobaczmy, czy to będzie konsekracja? Nie, srebrytowy czempion. No tak, jeszcze lepiej. Bo... Oczywiście. Ale bieda. No i się skończyło. Puf. Puf, puf, puf. No jest, przynajmniej te 4 winy zrobione, bo widzicie, druidem to ja tak średnio. O, i złote orzeźwienie, to też fajnie. Druidem to ja tak nie. Zobaczmy, co tam będzie w tych pięknych puzdereczkach. A to ciekawe, czy dostanę na przykład booster z goblinów już? Tylko nie będę go mógł otworzyć na ten przykład. Och, zobaczmy. Nie, zwykły booster. 50 golda, 75 golda. Fajno. Jeszcze 20 i nie spadnę poniżej 1000. No to otwieramy paczki. Dianka mi tam śpi, więc nie pomoże. To też trzeba sobie radzić samemu. Hop. No to co? No to zamykamy oczy. Zamknięte i jazda.
Coś chyba odwróciłem. O. I uwaga. O, no tak, Dianka nie pomagała i od razu widać, że taka straszna bieda, że hej. Dobra, okazało się, że Dianka nie śpi, więc ja chcę, żeby mi pomogła, w związku z czym teraz, tu na wizji, hop, zakupię sobie jeden klasyczny pakiet. O, patrzcie, tu klasyczne, tu będą teraz te nowe. Dobra, jeden klasyczny pakiecik zakupiony. Daję myszę Diance, a ona niech do boju. Hop. O, otwiera się. Zobaczmy. No, otwieraj, klikaj jak uważasz. Hop, hop, hop. I rzadka karta. O, kolejny murlok. Dobra. No tak, taki bonusik. Dianka lubi otwierać te pakieciki, więc zawsze jej ten daję, a że myślałem, że śpi, nie dałem. No i wiecie, tak nie można tego tak zostawić. W związku z czym, no co, no jutro więcej, dziś coś tam jeszcze też będzie, więc serdecznie zapraszam, a w międzyczasie pamiętajcie, klikamy lubię to, subskrybuję i tak dalej, i tak dalej. Do jutra, strzała, hej!